Chcę przekazać. E, zagraniczne łowiska, zasadność wyjazdów.
Hmm?
Tam kontra heit. Czyli dlaczego, dlaczego warto pojechać i, i tyle.
Jasne. Dobra, dobra. Dobra.
Tak, jedziemy?
Mam to. <laughs> Proste.
Dobra. Ciach!
Cia.
Siema, po dłuższej przerwie znowu się spotykamy, a bardziej się cieszę z obecności Seby. Troszeczkę jest go mniej, ale nie martwcie się, jest ta sama jakość i jest zdrowy, nic mu nie dolega, po prostu zaległ na siłowni.
Ta sama jakość.
I tyle, taki efekt, proszę.
I tyle.
<laughs> Mniej znaczy więcej niekiedy. Słuchajcie, temat dzisiejszego filmu. Mamy nadzieję, że uda nam się tak krótko to wszystko zebrać, wszystkie myśli przełożyć na materiał filmowy.
Krótkiego, mam nadzieję.
Dlaczego warto wyjeżdżać na łowiska zagraniczne albo co się z tym wiąże kontra internetowy heit.
Tak, dokładnie tak.
Po prostu.
Dokładnie tak.
Ja ostatnio byłem już na początku tego roku na Ebro w Hiszpanii. Obłowiłem się tak, było super fajnie, poćwiczyłem różnego rodzaju techniki. Cieszę się, cieszę się, bo mam jakiś zapas emocji na dłuższy czas i zapas zdjęć, ryb i wszystkiego, co jest związane z łowieniem sandaczy i okoni.
Połowiłeś.
Połowiłem, oczywiście, było fajnie, ciepło, przyjemnie. Ebro i Hiszpania mnie ujęły strasznie. I teraz pojawia się wiele pytań z internetu.
Czy zawsze tak jest? I
Albo spróbuj połowić u nas na żwirowni. Takie pytanie było. Albo o, nie sztuką pojechać za granicę.
jeste, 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 jesteś taki cwany, bo połowiłeś za granicą.
Tak, no pewnie.
Wcale nieprawda tak, że tak jest. Nie zawsze.
I teraz uwaga, idzie riposta. Też taki byłem jak wy. Też mi się wydawało, że to jest sklep rybny, że będzie łatwo, fajnie i ryby z zagranicy się nie liczą. Czego byśmy tam nie złowili, to trzeba jej przynajmniej pięćdziesiąt centymetrów odjąć, jeżeli mówimy o szczupakach. Otóż nie. Dopóki nie pojechałem, dopóki nie wypracowałem swojego zdania, e, tkwiłem w takiej, w takim ciemnogrodzie, takiej mega małej świadomości.
No, dokładnie. Masz, masz teraz, masz teraz na przełomie dwa tysiące szesnastego dwa tysiące siedemnastego zaliczone trzy wyjazdy za granicę. Holandia, Finlandia i teraz Hiszpania, tak?
I Hiszpania, dokładnie.
I teraz Hiszpania. E, nie wiem, czy gdzieś jeszcze byłeś w zeszłym roku, a na, a na Sumach nie byłeś przypadkiem w zeszłym roku?
Rugia, na Rugi jeszcze łowiliśmy, ale to dwa lata wcześniej, gdzie w ogóle nie mieliśmy kontaktu z sumem.
A, to dwa lata wcześniej. Okej, nie wiem, za granicą.
<laughs> Tak.
To nie jest tak, że za granicę się jedzie i to jest sklep rybny i zawsze się łowi i zawsze jest fajnie. Nie, czasami trzeba spędzić tyle samo czasu i kosztuje to tyle samo pracy nad wodą i wiedzy wędkarskiej.
Doświadczenia naszego. Oczywiście.
Więc e, dla wszystkich tych, którzy uważają, że jest to tak łatwe i przyjemne, e, nie, nie jest tak.
Mówimy nie. Mówimy nie.
Nie jest tak, ale nie jest też tak dramatycznie źle, ponieważ tam ta ryba jest i zazwyczaj jest w większych rozmiarach, a jest to tylko i wyłącznie dzięki temu, że nie jest dokładnie, nie jest, nie ma, nie ma tylu ryb zabieranych, nie ma tylu mięsiarzy, ale no i dlatego jest ta ryba.
Zgadza się. Jest prowadzona odpowiednia polityka poniekąd przez dany kraj. Różnie bywa, ale i nie ma siat, no co tu gadać. Dużo, dużo czynników na to wpływa, do tego klimat, do tego żyzna woda. I teraz, reasumując troszeczkę to, co no. powiedzieliśmy, Jadąc tam mamy szansę, jeżeli znajdziemy odpowiedni klucz, czyli odpowiednia przynęta, odpowiednie ustawienie łódki, jeżeli łowimy z brzegu, a z wody, a często łowimy z wody, odpowiednie czytanie zbiornika, dostosowanie się do oczekiwań ryb, tak samo jak robimy, kończymy. W Polsce daje nam szansę połowienia po prostu większej liczby e, fajnych gatunków ryb, ale też są dni, kiedy ich nie łowimy.
Pewnie, że tak.
Także każda ryba, która jest gdzieś, tak jak rozmawialiśmy, pokazywana na Facebooku, duża, fajna, wielka, to może być jedyna ryba wyjazdu. A to, co się działo od zaplecza, może być dużo, dużo trudniejsze do, dla wędkarza niż niekiedy w Polsce, żeby dojść do tego okazu, bo też tak jest, to są tylko ryby. Pamiętajcie, my jesteśmy tylko wędkarzami. Zagraniczne ryby z obcym paszportem nie zawsze oznaczają, że jeżeli wrzucamy jedno zdjęcie na Facebooka, gdziekolwiek indziej z metrówą, to znaczy, że tych metrówek mamy cały kosz. Nie.
Poza tym weźcie pod uwagę też to, że wyjazd zazwyczaj trwa co najmniej siedem dni i z takiego wyjazdu udaje się fajnych zdjęć zrobić trzy bądź cztery, to jest naprawdę bardzo fajnie i wcale tak nie jest, i to nie jest taki utarty schemat, jak ja miałem w głowie, Radek miał w głowie i pewnie część z Was też ma w głowie, że je, o, mieli wyjazd, no to połowili, no to teraz popatrzymy na fajne filmy i na fajne zdjęcia.
Statystyka działa. Każdy, każdy z Was.
Tak wcale nie jest.
Że, że kupując bilet na prom albo płacąc za nocleg od razu już mamy dwadzieścia metrówek wpisanych w, w usłudze.
Tak nie jest.
Tak nie jest. Oczywiście i tak jak w Polsce sami wiecie. Są odpały, ryby odpalają i w Polsce łowimy tak. Nadal są miejsca, łowiska i można łowić fajnych rozmiarów okonie, sandacze, szczupaki.
I jak traficie w dobry dzień, to i na pierwszym lepszej wodzie koło waszego domu połowicie też e, i się obłowicie.
I tak samo jest za granicą.
I to jest to samo.
Analogia jest identyczna.
Jest różnica w tym, że tutaj wychodzicie na ryby raz w tygodniu, a tam jak już wyjedziecie na te ryby, to jesteście siedem dni w tygodniu po dziewięć, dziesięć, dwanaście godzin, które jest ciśnięte i to też daje wam lepsze rezultaty niż tutaj.
Łowisko ciśnięte jest do... Dokładnie.
I tyle w tym temacie tak naprawdę, także nie hejtujcie.
Nie hejtujcie, miejcie swoje zdanie. Nie powielaj...
Warto jeździć, ale nie nastawiajcie się zbyt optymistycznie, bo wcale tak kolorowo nie jest.
Nie musi być. I miejcie swoje zdanie.
Nie musi być.
Zanim cokolwiek wyrzucicie do internetu, jakąkolwiek opinię, to zadajcie sobie pytanie, czy ty tam byłeś, czy wy byliście, czy to jest wasze zdanie, czy tylko powtarzane przez e, kolejne fora, przez kolejne wpisy i czy faktycznie jest tam tak kolorowo. Ale też dlaczego warto pojechać? Dlaczego warto? Przede wszystkim Ebro, przede wszystkim teraz Hiszpania, niesamowite łowisko, jeżeli chodzi o sandacze, jedno z najlepszych w Europie. Z okoniami też jest bardzo fajnie, chociaż można już na, w innych krajach znaleźć podobne, o podobnym potencjale łowiska. Ale po co tam pojechać? Chcesz się nauczyć na przykład łowić, warto pojechać właśnie za granicę, bo statystyka, powtarzalność brania ryb jest w stanie nauczyć każdego początkującego wędkarza łowienia daną techniką i danego gatunku ryb. Później łatwiej to przywieźć do Polski i przełożyć na nasze łowiska. Dla doświadczonych wędkarzy taki wyjazd jest kolejną skarbnicą wiedzy, bo oni wtedy mogą sobie kombinować różnego rodzaju wariacje, przynęty, prowadzenia, dalej się rozwijać, czyli mamy plusy.
takich wyjazdów. Druga rzecz, to, że się jedzie za granicę, to co cały czas Wam do tej pory mówimy, nie oznacza, że możecie tam łowić ryby e, skutecznie i systematycznie. Też musicie tą wiedzę w Polsce. My mamy dużo łatwiej, bo my musimy kombinować tutaj na miejscu, ale to wszystko, co tutaj zdobywamy na naszych łowiskach, możemy przełożyć na łowiska zagraniczne. To się praktycznie niczym nie różni.
I wierzcie mi, że przyniesie to duże rezultaty, bo e, wracając ostatni raz i szybko do Holandii, za granicą nie potrafią łowić.
Też. <laughs> Trochę tak.
<laughs>
To się zgadza, także to są też plusy i to nie znaczy, że nie trzeba się tam wykazać wiedzą.
No, umówmy się, Finlandia troluje, Szwecja troluje.
Zdobywajmy ją wszędzie.
Eee...
Łowią na żywce, targają na, po najmniejszej linii oporu.
Dobra, nie potrafią, nie potrafią, <laughs> nie potrafią łowić, my potrafimy.
Jeździcie, łówcie, nie hejtujcie, bawcie się wędkarstwem, życiem i miejcie swoje zdanie.
Bawcie się. Zdanie. Tyle.
Widzimy się nad wodą. Do zobaczenia.
Cześć.
Po pierwsze, jeżeli ktoś chce wysnuwać jakiekolwiek wnioski, krytykować, to niech najpierw się sam przekona, a nie czyta w internecie i dalej to powiela. Trzeba mieć swoje zdanie. Ja takie zdanie na szczęście zdobyłem i wiem, że nie jest cukierkowo.
I jeszcze jedna rzecz, jeszcze jedna rzecz, właśnie też weźcie pod uwagę to, że spotykacie się często na co dzień w social media, jakimś Facebooku, e, na YouTubie mniej, ale na Facebooku, na, e, w gazetach, e, ze zdjęciami z bardzo dużymi rybami. Wiadomo, dlaczego się spotykacie, no bo, bo nie, już nie naśmiewając się, nie naśmiewając się z wyciągniętych dłoni, <laughs> no tak, to już odruch bez Radek ryba.
Przepraszam, to był mój odruch. <laughs> Dokładnie. No, niestety, to jest hasło.
Spotykacie się z dużymi rybami i koja- zaczyna wam się to w głowach kojarzyć z wyjazdami, bo często te zdjęcia właśnie tam są robione i już sama chyba podpsychika tak, tak działa, że, że podświadomie reagujemy na to, że a, wyjazd, na pewno zdjęcie z wyjazdu, tam się tak łowi i to się pewnie przez czas jakiś tam w głowie nawarstwia.
Podświadomie reagujemy na to.
E, wydaje mi się, że ja też tak miałem po części i teraz, teraz e, więc to jest kwestia tego, że...
Tak, ja też. Ja tak samo myślałem jak wy.
Aha.
No. Powiedziałbym wam, kto dzwoni, ale nie będę pokazywał, bo ja już tutaj sobie widzę, kto do mnie wydzwania. Natomiast no niestety yy,
Tak czy inaczej, no.
odrzucimy rozmowę zegarkiem.